Pytanie szóste, jak wyróżnić się na tle konkurencji? To jest kolejne takie zagadnienie, które ludzie chcą wiedzieć, chcieliby to robić, ale jednocześnie nie ma na to bardzo uniwersalnej odpowiedzi, no bo jest to bardzo... Jeśli podałbym konkretną strategię, to i ludzie z tego filmu by skorzystali i zastosowali tą strategię, to i zadziałałaby na przykład ta strategia, to za miesiąc, dwa, trzy już nie pozwalałaby ona się wyróżnić na tle konkurencji. Generalnie najprostszym sposobem jest po pierwsze przeanalizowanie tego, co robi konkurencja, potraktowaniem tego jako takie status quo, czyli takim poziomem neutralnym, który my w ogóle musimy osiągnąć, żeby siedzieć przy tym samym stole i grać w tą samą grę, a potem zastanowienie się, co możemy zrobić lepiej, co jest ważne dla klienta. Bo może się okazać na przykład, że klient uważa, że najważniejsze dla niego jest dobra cena, ale jeśli my zaoferujemy dłuższy czas zwrotu albo dodatkowe doradztwo, to może się okazać, że to doradztwo jest dla tego klienta dużo więcej warte niż te 10 zł zaoszczędzone na produkcie. I tak naprawdę, żeby znaleźć ten wyróżnik na tle konkurencji i zastosować go, no to musimy dogłębnie przeanalizować naszą konkurencję i zrozumieć ten nasz idealny awatar klienta. No bo bez tych dwóch elementów nie jesteśmy w stanie się wyróżnić, bo nie wiemy, na co ludzie zwracają uwagę.